Wydarzenia organizowane z okazji obchodów Dnia Papieskiego co roku cieszą się w Puławach niesłabnącą popularnością. W niedzielne popołudnie odbyła się już czternasta edycja rowerowych wyścigów po Kremówki. W tegorocznej edycji wzięło udział około dwieście osób w ośmiu grupach wiekowych. Trasy wyścigu biegnące przez okolice Skweru Niepodległości były dostosowane do wieku uczestników.
Jak co roku startujemy w różnych kategoriach, od przedszkolaków po seniorów. Mamy podział na klasy młodsze, szkoły podstawowe, szkoły średnie, dorośli, no i seniorzy i oczywiście kobiety również startują w swojej kategorii, w swojej jakby klasie. Myślę, że jak co roku jest liczba osób bardzo podobna. Startuje w każ- co roku w wyścigu startuje około dwieście osób, więc pogoda nie ma jakby dla naszych rowerzystów większego znaczenia. Cieszymy się najbardziej z tego, że nam deszcz nie pada, bo to by było duże utrudnienie i zwiększałoby niebezpieczeństwo naszych zawodników. A w tej sytuacji, kiedy jest słońce, kiedy mimo wiatru, jest okej.
Zwycięzcy otrzymywali pamiątkowe puchary i statuetki oraz nagrody rzeczowe. Wszyscy uczestnicy mogli częstować się papieskim przysmakiem, czyli przygotowanymi na tą okazję kremówkami.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?